Witam Was serdecznie, już tylko jeden dzień dzieli nas od świąt, także może, żeby nie przedłużać, otwieram okienko z numerem 23, przedostatni opening i tutaj mamy, widzę, paczkę prezentów chyba, bardzo dużo elementów, dodatkowo fajny nadruk tutaj widzimy listu. No, jeszcze nie ustawiłem tych figurek z dnia wczorajszego, rozstawiajmy ich po boku. Te dwie poprzednie figurki, 23, Gwiezdne Wojny, tak. Dobra. No i tu mamy zamek Vadera, nawet z jego pojazdem, także zamek Vadera w przedostatnim okienku. No i zobaczmy w sumie, co się lepiej prezentuje, co lepiej wygląda. Także składam, jak zwykle zaraz do Was wracam. Dobra, mamy wszystko już złożone, także zobaczmy, jak zwykle może od Harry'ego zaczniemy. Przede wszystkim pierwszy nadruk, kolejny nadruk w sumie dla Harry'ego, więc to już na plus przemawia. Tutaj mamy na pewno jakiegoś nimbusa czy inną miotłę zapakowaną w formie prezentu, także naprawdę fajny dodatek. Dodatkowo jeszcze takie trzy prezenciki. Jak widzicie, żółty, niebieski i zielony. Tutaj trochę te kokardki mogliby chyba jakieś też kolorystycznie, nie takie szare, tylko czerwone na przykład, forma tej kokardki, żeby trochę odciąć ten kolor. Natomiast no tutaj fajne dodatki, też klimaty świąteczne. Jeden groszek na zapasie. O, tutaj taki złotawy. No i po stronie Gwiezdnych Wojen <laughs> dostajemy lornetkę z jakimiś dwoma elementami. No dobra, załóżmy, że to jest ten pojazd Vadera plus ta konstrukcja. No tak, zobaczcie sobie. No, tak jak z przodu idzie rozpoznać, z tyłu niezakryte. Już nawet nie będę komentował tego, także szkoda słów. Dodatkowo trzy zapasówki, co tylko i ewidentnie na rozłożenie na części, bo nic więcej się z tym zrobić nie da. Zero jakiegoś nadruku, zero jakiegoś takiego fajnego elementu, coś co faktycznie może ten plusik, tą szalę tego dzisiejszego dnia na stronę Gwiezdnych Wojen tak naprawdę przelać. No słabo, no po prostu słabo, także bez dwóch zdań, klimaty świąteczne, dodatkowo nadruk, punkcik leci na stronę Pottera i to jest <laughs> 16 punkt, więc to jest 16-7, już to sobie odnotuję, 16-7, no i zostaje nam ostatni dzień, jutro mamy ostatni dzień, ostatni opening i to będzie tyle, także jutro już podsumujemy sobie te oba kalendarze, co, który bym polecał Wam szczerze, no także na dzień dzisiejszy tyle, trzymajcie się, spokojnego dnia i do usłyszenia, najlepszego, cześć!